Spokojnie, zaraz się rozkręci. No dokładnie, moi widzowie. Oczywiście, że się rozkręciło, nie mogło być inaczej, ponieważ w dniu dzisiejszym wraz z naszym grupowym kolegą wybraliśmy się pomóc mu delikatnie wybrać motocykl. Mieliśmy w planie do odwiedzenia dziś kilka komisów, ale pierwszym z nich był salon B M W. Generalnie to Paweł przyjechał oglądać G S-a, ale po krótkiej rozmowie ze sprzedawcą, podpisaniu papierów, wziął K tysiąc sześćset G T L na przejażdżkę. Paweł, musimy to mieć. Jakie wrażenia?
Zarąbiste.
Chyba już z niego nie zsiadasz.
Jest, jest, to, jest to bestia, naprawdę.
Kurwa, jakiego laptopa mam.
Ty możesz Pornhuba oglądać tu.
Kupujemy dla kolegi motor, tak.
Trzeba przyznać, że B M W to klasa sama w sobie. Po krótkiej rozmowie, kiedy sprzedawca zorientował się, że Paweł traktuje temat bardzo poważnie, zaproponował mu przejażdżkę właśnie tym B M W K tysiąc sześćset G T. Tak więc niezwłocznie pomknęliśmy do naszej świątyni na kawę. Słyszycie to istne szaleństwo? A po szybkiej kawie ruszyliśmy w drogę powrotną. Nasz kolega miał okazję przetestować motocykl zarówno na drogach wąskich i krętych, jak i na autostradzie.
No właśnie.
Ale wrażenia jakie są? Bardzo pozytywne.
Bardzo, bardzo.
No to idzie, to idziemy wpłacać hajs i wyjeżdżamy.
Powiem wam, że
No co, no co będziemy kurwa tutaj...
Będziesz negocjował jeszcze?
A ten uśmiech nie wymaga żadnego komentarza. Jak się zapewne domyślacie, nasz grupowy kolega podjął, mam nadzieję, właściwą decyzję.
A teraz oczywiście tradycyjnie w świątyni rybka i frytka.
A jakżeby inaczej. Moi drodzy, życzmy naszemu koledze wielu fantastycznych zakrętów i wielu, wielu mil na tym motocyklu.